Dobry wieczór, dobry wieczór, Prawda Futbolu Ekstra się kłania. Witam Was bardzo serdecznie, tak jak pisałem na czacie. Czekałem, aż skończy się konferencja trenera Goncalo Feio, bo tak widziałem, że dość szybko i sprawnie to dzisiaj poszło. Najpierw szybka konferencja trenera Tomasza Tułacza, następnie trenera Goncalo Feio, więc spojrzenie trenerów też chciałem przesłuchać, aby sobie się do tego też odnosić, choć tak w sumie nic takiego przełomowego nie padło, oprócz chyba tego, że została wyjaśniona zmiana Steve'a Kapuadiego, choć pokazały też kamery Canal Plus taki obrazek, w którym Steve Kapuadi był oklejony plastrami. Tak jak powiedział trener Goncalo Feio, chodziło o to, że miał rozcię- rozciętą skórę, bardzo trudno było zatamować to, to krwawienie i dlatego Steve Kapuadi został ściągnięty z boiska, w jego miejsce został wprowadzony Artur Jędrzejczyk, więc no ale tak powiedział trener Feio, że nie jest to nic poważnego, więc to chyba taka najważniejsza rzecz do wynotowania z tej konferencji. Natomiast jeżeli chodzi o to, co się dzieje w naszej kochanej lidze, no to wczoraj po spotkaniu Lecha Poznań z Rakowem Częstochowa daliśmy tutaj taką tablicę do spółki z Pawłem Stańko, że liga będzie ciekawsza, czy liga jest ciekawsza, chyba ostatecznie taki tytuł miała ta tablica. No i liga na pewno jest ciekawsza po tym wczorajszym wyniku, ale to, że no Raków odrobił trzy punkty do, do Lecha, to, to była oczywista oczywistość. Natomiast pytanie było, jak poradzą sobie z tą porażką Lecha pozostałe drużyny, które siedzą na ogonie kolejorza. No i jako pierwsza stanęła do rywalizacji Legia Warszawa. Legia Warszawa mierzyła się z Puszczą Niepołomice i no z Puszczą, z którą, jak to, jakkolwiek to nie zabrzmi, to z którą nigdy w historii nie wygrała w Ekstraklasie. Dzisiaj nastąpiło przełamanie. Ja widziałem, że mój tweet, gdzie napisałem, że bardzo mądry mecz Legii, wywołał pewne niezadowolenia. Tu niektórzy mieli nawet jakieś podobne odruchy wymiotne, czytając takie, takie tezy, ale ja uważam, że Legia bardzo dobrze weszła w to spotkanie, bo poszła bardzo wysoko, dobrze zorganizowanym pressingiem. Nie dopuściła do tego, aby Puszcza miała stałe fragmenty gry nawet w okolicach linii środkowej. Nawet yy, Puszcza lubi korzystać ze stałych fragmentów gry, nawet, nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów od bramki rywala, aby dogrywać piłkę bezpośrednio w szesnastkę. No i Legia tego unikała, szła wysokim pressingiem, wykorzystywała no dzisiaj bezlitośnie te, znaczy bezlitośnie, w sumie lito, z litością te, te błędy Puszczy, bo, bo tych błędów dzisiaj było bardzo, bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o, o ten początek meczu i tą pierwszą połowę, uważam, że Legia miała dobrą intensywność, stworzyła sobie wiele sytuacji, skuteczność dzisiaj na, no ale to o ofensywie sobie porozmawiamy za chwilę, bo, bo tutaj tak jak Malzahar pisze, Legia marnowała okazję, bo, bo jeszcze przy wyniku zero zero Legia sobie stworzyła dwie bardzo dobre szanse. Co ja taki niewyraźny dzisiaj, dużo czasu spędziłem na, na mrozie i, i być może stąd ta, ta moja niewyraźność się wzięła. Tak już wolałem też mecz w domu obejrzeć pod, pod kocem niż jechać na Łazienkowską i jeszcze, jeszcze marznąć. Natomiast wiem, że wiele osób mówi, że to tylko Puszcza, to tylko drużyna, która przecież bije się o utrzymanie. No ale ja rozumiem tę argumentację absolutnie, ale Legia w wielu meczach, nawet w tym sezonie, patrząc choćby na mecz w Krakowie pomiędzy Puszczą a, a Legią, no Legia no nie zachwycała w tych spotkaniach właśnie z drużynami pokroju Puszczy Niepołomice, z całym szacunkiem do, do, do tego zespołu, do, do poziomu, choć dzisiaj Tomasz Tułacz też no, delikatnie uderzył na konferencji, że, że nie dojechała jego drużyna na, na tą pierwszą połowę, że musiała być mała suszarka w przerwie. Natomiast no, takie, takie mecze jak dzisiaj, to, to tak naprawdę no nic, nic tu nie możesz wygrać, tu możesz tylko, tylko przegrać. Natomiast no, nastąpiło przełamanie, bo po tych meczach z Koroną Kielce i, i Piastem Gliwice to zwycięstwo było Legii potrzebne jak tlen i ten mecz dzisiaj uwypuklił oczywiście to, czego Legii brakuje. A Legii brakuje na pewno napastnika, bo dzisiaj Marc Gual no, zaprezentował się naprawdę no, bardzo, bardzo, bardzo słabo. I, i gdzieś te jego decyzje i skuteczność, poziom skuteczności, widać było, że temu chłopakowi naprawdę mega zależy na tym, aby się odblokować. Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o, o Marka Guala dzisiaj, no to, to, to był dzisiaj, dzisiejszy mecz był kolejnym argumentem, że Legia musi tego napastnika kupić. No i dostał Goncalo Feio takie pytanie na konferencji prasowej o napastnika, a co jeżeli się nie uda, czy będzie pomysł może skrócenia jakiegoś wypożyczenia? No to no nie bierze pod uwagę takiego scenariusza portugalski trener, że, że nie przyjdzie tutaj żadna nowa dziewiątka i, i tak jak chyba Sebastian Staszewski mówił w oknie transferowym w Meczykach, że w tym tygodniu, który dobiega końca, nic się nie wydarzy, tak w tym przyszłym Ja zakładam, że jednak coś się wydarzy, bo, bo gdzieś ten proces rekrutacji napastnika, jakkolwiek to zabrzmi, znaczy no proces rekrutacji napastnika, proces wyboru napastnika i tych, tych rozmów, no, no widać chyba jakieś tam światełko w tunelu, choć to nazwisko jest bardzo pilnie strzeżone, tak ja bym zakładał, że te szanse na podpisanie zawodnika w tym tygodniu no, będą znacznie, znacznie większe i, i prawdopodobnie to się wydarzy, to według mojej, mojej wiedzy. Natomiast jeszcze co do dzisiejszego, co do dzisiejszego meczu, no to jeżeli chodzi o... W ogóle dzisiaj taki paradoks mi przyszedł do głowy, kiedy Legia strzeliła gola na jeden do zera, to Legia od początku tej rundy, jakbyście zauważyli, no gra na odwróconych skrzydłowych, tak? Czyli zawodnik operujący prawą nogą gra na lewym skrzydle, zawodnik operujący lewą nogą gra na skrzydle prawym. Natomiast gol na jeden zero padł po dośrodkowaniu prawonożnego zawodnika z prawej strony, tak? Bo to Ryoya Morishita, no chwilowo tam wynikało to po prostu z rozmieszczenia piłkarzy na, na boisku. To poszła wrzutka właśnie od Morishity z prawego skrzydła, więc dosłownie na chwilę ci skrzydłowi się zamienili miejscami i, i od razu to przyniosło efekt. Być może to jest jakiś też materiał do analizy dla sztabu szkoleniowego, że, że jednak może warto czasami no, tych skrzydłowych jeszcze tak przywrócić, tak? Czyli prawa noga na prawą nogę, na prawą stronę, lewa noga na lewą stronę, no ale to już jest kwestia, e, czy, znaczy to już jest kwestia decyzji trenera i tego modelu gry, jaki tutaj trener chce, e, chce stosować. No ale myślę, że dzisiejszy mecz też bardzo wyraźnie pokazał i ja ostatnio na treningach też w zasadzie nie bywam, więc trudno mi się odnosić do tego, w jakiej formie jest Mateusz Szczepaniak, choć tam trener Feio chyba przed tygodniem wyjaśniał, że trzeba, on musi po prostu pewne rzeczy poprawić, aby znowu gdzieś dostawać szansę w pierwszym, pierwszym zespole, ale wydaje mi się, że po tym dzisiejszym meczu no to, to Mateusz Szczepaniak jednak powinien awansować w tej hierarchii na skrzydłowego numer trzy. Być może trzeba dokonać takiego wariantu, żeby Wojciech Urbański był też wykorzystywany jako, jako skrzydłowy, bo, bo widać było, że dzisiaj po wejściu Kacpra Chodyny no, no totalnie nic się nie zmieniło. No, Kacper Chodyna, no pewnie gdybym zrobił taką ankietę na najgorszego piłkarza Legii Warszawa, to pewnie on by w tym dzisiejszym meczu to pewnie Chodyna by, by to wygrał, bo zresztą samym pewnie taki, taki głos oddał. Natomiast jeżeli chodzi o, o tą hierarchię na pozycji, no to, to wydaje się, że dzisiaj te skrzydła właśnie Morishita, Biczachczjan to będą te skrzydła podstawowe wobec kontuzji Luquinhasa, no ale ja tutaj na, w roli zmiennika, no nie wiem, chyba bardziej bym szukał, bardziej bym szukał choćby Wojtka Urbańskiego, próbować go tutaj w bocznym sektorze i, i dałbym po prostu Kacprowi Chodynie chwilę odpocząć, bo, bo widać, że teraz Legia absolutnie, każdy mecz jest pod prądem, to ciśnienie na odrabianie strat, wywieranie presji na drużyny, które są dzisiaj przed wojskowymi, powinny być, powinny być, no znaczy to ciśnienie będzie bardzo, bardzo duże, więc tu absolutnie dałbym po prostu temu chłopakowi chwilę, chwilę odpocząć. I, i tyle, więc jeżeli chodzi, jeżeli chodzi, no tutaj Bajko Buki pisze, że Chodyna by się nadawał jako ofensywnie usposobiony obrońca, to, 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 to tak naprawdę Kacper Chodyna grał jako ofensywnie usposobiony obrońca w Zagłębiu Lubin i tak naprawdę dopiero po zmianie pozycji na skrzydło on, on no, zaczął dostarczać liczby i, i te liczby robił w Zagłębiu Lubin, choć no, no też z taką regularnością, żeby to, nie wiem, był gol lub asysta w każdym meczu albo w co drugim, to, to chyba niekoniecznie tak było. Więc na dzisiaj mówię, no ja, ja Kacprowi Chodynie dałbym po prostu wolne, tak, zrezygnowałbym z wystawiania go w składzie, bo, bo po prostu ten chłopak no, w tym momencie no, nic, nic Legii nie daje. No, tą sytuację, którą dzisiaj zmarnował, no, mógł, wydaje mi się, że jeszcze tę piłkę podprowadzić, mógł próbować kiwać, bramkarz bardzo wysoko wyszedł. Był też Marc Gual, któremu mógł podawać, on stwierdził, że no, będzie sytuację wykorzystywał sam, no i trafił prosto w Kevina, w Kevina Komara, więc no, bardzo, bardzo słaby występ tego piłkarza. Jeżeli chodzi o, o to, co się jeszcze dzisiaj wydarzyło, no to wyjaśnił też trener Feio na pomeczowej konferencji, że no taki mały prezent dostał Oliwier Olewiński, jeżeli chodzi o, o debiut. Dzisiaj ten chłopak kończy dziewiętnaście lat, no mógł się pokazać właśnie w Legii. Widziałem taki, że padł taki pomysł, że może Rubena Vinagrę przesunąć wyżej, ale kto wówczas by wylądował na tej lewej obronie? Tu by się otworzył problem, problem kolejny. Natomiast właśnie, jeżeli chodzi o obrońców, to ja dzisiaj bym bohaterów Legii upatrywał jednak w duecie tym podstawowym stoperów, tak? Bo Steve Kapuadi i Jan Ziółkowski, moim zdaniem dzisiaj dwaj najlepsi piłkarze Legii Warszawa. Steve Kapuadi, no tak jak już powiedziałem na wstępie, zszedł z powodu rozcięcia skóry, tak tłumaczył to, to e, tak tłumaczył to trener, trener Feio. Natomiast Steve Kapuadi dzisiaj, no widziałem, że już taka przeróbka była na, na Twitterze latała, że na Transfermarkcie trzeba mu przerobić pozycję na środkowy napastnik, bo, bo wydaje mi się, że, że absolutnie w tych, gdybyśmy policzyli liczbę sytuacji stworzonej, stworzonych przez piłkarzy Legii w trzech pierwszych meczach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to właśnie Steve Kapuadi chyba miał ich najwięcej. Gol z Koroną Kielce, dzisiaj gol. Dwie świetne interwencje Franciszka Placha uratowały Piasta Gliwice przed stratą gola właśnie po strzałach Kapuadiego. Widać, że ten chłopak jest naprawdę w znakomitej formie i, i to trzeba mu, to trzeba docenić, to trzeba no, podkreślić, bo, bo tutaj uważam, że dzisiaj naprawdę Steve Kapuadi wywiązuje się bez dwóch zdań znakomicie ze swoich, ze swoich zadań, jeżeli chodzi zarówno o ofensywę, jak i zarówno w defensywie, jak i w ofensywie. Tak chyba trener Nawałka zawsze mówił, ale też dobry mecz dzisiaj Jana Ziółkowskiego. Jan Ziółkowski dzisiaj no, popisał się, znaczy popisał się, popisał się, tak, to podanie do Jurgena Elitima na samym początku znakomite, takie wróciły mi flashbacki, chyba to był mecz Legii Warszawa z Lechem Poznań i jeden ze środkowych obrońców, nie wiem czy to nie Maciej Dąbrowski, grał do, do Vadisa Odjidji Ofoe, no i Belg wtedy pięknie, w świetny sposób zmieścił piłkę w siatce. No dzisiaj Elitim obił tylko słupek, ale to podanie otwierające Ziółkowskiego naprawdę było, było bardzo dobre. Widzę, że tu Sebastiana Tyczkowskiego bardzo bawi, że jeżeli chodzi o czyste konto z Puszczą, no to, to tak generalnie Legii się to raczej wcześniej nie zdarzało, żeby zachowywać czyste konto z Puszczą Niepołomice. To, to tak tylko dla, dla uzupełnienia, bo jeżeli spojrzymy sobie na to, ile tych czystych kont Legia do tej pory miała, dzisiaj dwudziesta pierwsza kolejka, po dwudziestu kolejkach Legia miała tylko cztery czyste konta i tutaj Malzahar zwraca na to dużą uwagę, że były z tym olbrzymie problemy. Ja też taki tekst pisałem wczoraj na piłka nożna kropka p l, że Legia miała gigantyczny problem ze stałymi i ma gigantyczny problem ze stałymi fragmentami gry dla rywali. No dzisiaj Legia gola nie straciła, choć wiemy, że Puszcza na tych stałych fragmentach gry właśnie doskonale bazuje. No większego zagrożenia dzisiaj uważam, że drużyna Tomasza Tułacza też po zagraniach ze stojącej piłki nie miała, więc czyste konto, no generalnie nawet Legia z drużynami słabymi, no traciła gole, po prostu miała z tym duży, duży problem. No, ja nie mówię, że tu się należy z tego cieszyć, tylko trzeba to podkreślić. Ja tak czysto informacyjnie o tym, o tym mówi, mówię, więc nie, Zieliński mi bluzy żadnej nie pożyczył, to moja bluza prywatna, więc wypraszam sobie. Co jeszcze? Myślę, że dzisiaj też bardzo pozytywny sygnał wysłał Maxi Oyedele i wydaje mi się, że na dzisiaj to on będzie tą pierwszą szóstką, która będzie wychodziła. Dobrze sobie radzi w grze kombinacyjnej, też w odbiorze kilka razy grał na wyprzedzenie. Bardzo dobrze uważam, że, że czyta, czyta grę, więc tutaj moim zdaniem dzisiaj Maxi Oyedele zrobił, no po prostu wysłał taki sygnał, że, że na ten kolejny mecz nie powinien być, nie powinno być rotacji, jeżeli chodzi o pozycję defensywnego pomocnika. <laughs> Mogę chodzić na stadion dla ślizgów Maxiego, jest kozakiem, pisze Berbel, którego serdecznie pozdrawiam. No, no naprawdę, robi to widowiskowo, ale przede wszystkim robi to skutecznie, więc tak to, tak to wygląda. Czy możliwe jest, żeby Legia nie zakontraktowała napastnika? No jest to możliwe, to, to jest Legia Warszawa i wiemy, że, że tutaj no, logika często się nie trzyma, nie idzie w parze z życiem, ale jednak wydaje mi się, że tego napastnika Legia, Legia zakontraktuje. Legia odrabia trzy punkty do Lecha, traci ich pięć, de facto sześć, bo jednak ta porażka w Poznaniu wydaje mi się, że jednak w kontekście dwumeczu będzie ją bardzo trudno odrobić. W zasadzie uznaję to za, za niemożliwe. Więc patrząc na to, że jest pięć punktów straty, Legia musi złapać serię. No i przeglądając terminarz Legii na, na te najbliższe tygodnie w Ekstraklasie, czyli to są mecze z Radomiakiem, Śląskiem, Motorem i Rakowem, no to patrząc na kaliber tych, tych spotkań, to raz, dwa, trzy, cztery mecze. Moim zdaniem tutaj dziesięć punktów to jest taki dorobek, który, który sprawi, że Legia naprawdę będzie w walce, w walce o to Mistrzostwo Polski się cały czas liczyć, bo, bo jednak każda wpadka, a uważam, że brak zwycięstw z tymi drużynami poza Rakowem to będzie wpadka Legii, no będzie sprawiała, że no ten margines błędu, który ja już mówiłem wielokrotnie, ten margines się wyczerpał, Legia musi łapać serię, bo cały czas, kiedy spojrzymy sobie na to, ile maksymalnie Legia Warszawa wygrała w tym sezonie meczów z rzędu, to taka seria najdłuższa drużyny Goncalo Feio wyniosła pięć spotkań. Jeżeli chodzi o liczbę meczów bez porażki, to najdłuższa seria, taka w wykonaniu Legii w tym sezonie, biorąc pod uwagę tylko mecze Ekstraklasy, jest to pięć spotkań. Jak na, na tym tle wyglądają te drużyny, które są przed Legią? Lech Poznań, seria zwycięstw, sześć meczów, osiem spotkań, w których drużyna z Wielkopolski nie zaznała goryczy porażki. Raków Częstochowa, pięć zwycięstw z rzędu, dwunastomeczowa seria bez porażki. Jagiellonia Białystok, trzy zwycięstwa z rzędu, ale seria meczów bez porażki wyniosła aż dwanaście spotkań, więc jeżeli chodzi o łapanie takiej serii, no to To wydaje mi się, że znaczy Andrzej Ambroży tutaj pisze, na czym opierasz optymizm na dziesięć punktów. Ja nie mówię, nie mówię, że Legia zdobędzie dziesięć punktów. Mówię, że Legia musi zdobyć dziesięć punktów, żeby liczyć się w walce o Mistrzostwo Polski realnie. Więc w ten sposób interpretuję. Jeżeli chodzi o, o optymizm, no to, to wydaje mi się, że dzisiaj kibicowi Legii trudno być takim optymistą, optymistą takim w stu procentach, znaczy w stu procentach, w ogóle w kilkudziesięciu procentach, bo gra zespołu cały czas nie, nie powala na nogi, widać brak jakości z przodu. No i, i tutaj no, ja absolutnie nie mówię, że, że to jest jakiś optymizm. To jest po prostu moja opinia, że trzeba te dziesięć punktów zrobić, więc to jest, to, to tak wygląda. Oczywiście tutaj cały czas widzę, że, że Sebastian broni swojej tezy, że Puszcza grała fatalnie, a nie Legia dobrze. No i, i okej, szanuję te, te opinie. Ja też nie mówię, że dzisiaj Legia zagrała fantastyczny mecz. Po prostu Legia wygrała mecz, który wygrać musiała. Natomiast jeżeli chodzi o, o tą fatalną postawę Puszczy, no to Puszcza na wyjazdach to jest po prostu też drużyna, która w tym sezonie punktuje bardzo, bardzo słabo, bo kiedy spojrzymy sobie w tabelę wyjazdową, no to Puszcza Niepołomice zajmuje w niej piętnaste miejsce dopiero z dorobkiem sześciu punktów, tylko jedno zwycięstwo we Wrocławiu i akurat no ten Wrocław to jest takie miejsce, gdzie praktycznie wszyscy wygrywają, bo Śląsk w tym sezonie przed własną publicznością, no wczoraj wygrał drugi mecz, więc ja to wszystko rozumiem, to wszystko biorę pod uwagę, ale jednak no, liczy się suchy fakt, a suchy fakt jest taki, że Legia ten mecz wygrała, więc ja rozmawiam tu o suchych faktach i nie mówię tu o żadnym optymizmie i, i tak dalej, bo, bo myślę, że ten optymizm może się poprawiać dopiero tak naprawdę w momentach właśnie, kiedy Legia tę serię złapie, czyli Legia złapie, wygra kolejny mecz, jeszcze kolejny, to powoli, powoli będzie to wszystko się odwracało. Natomiast jeszcze jedna rzecz z konferencji prasowej, bo, bo to sobie jeszcze też wynotowałem. Te słowa Goncalo Feio a propos Rubena Vinagre, bo chyba wczoraj czy, czy przedwczoraj portugalski Rekord napisał o tym, że Ruben Vinagre po sezonie ma odejść z Legii Warszawa, bo zainteresowanie nim przejawiają kluby Bundesligi. No i dzisiaj no, to zdanie odnośnie Rubena Vinagre to, to, to daje mi dużo do myślenia. To, to, to naprawdę gdzieś te informacje, wiemy, że, że Rekord a propos tych takich portugalskich klimatów w stosunku do Legii Warszawa to No, to Rekord informował choćby o tym, że jako pierwszy, że Legia wykupi Rubena Vinagre. To daje, dają mi te zdania po prostu do, do myślenia, bo wydaje mi się, że to też nie przez przypadek pada, że takie określenie, że radzę wam się nim nacieszyć, bo myślę, że długo w Polsce nie zostanie, a nie często mamy w tym kraju takie, takich piłkarzy, tak dzisiaj powiedział trener Feio, więc no tutaj te, te rzeczy gdzieś tam mi się składają. Jeżeli Legia by naprawdę oddała Vinagre już od razu latem, no to, to uważam, że to jednak będzie olbrzymi błąd, bo znowu będą poszukiwania zawodnika, który jest kluczowy, który jest, nadaje ton tej drużynie, który naprawdę ma olbrzymi wpływ na grę tej, tego zespołu. Widać, że on jeszcze też nie jest w topowej formie, natomiast jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, o Rubena Vinagre, no to, to ja uważam, że Legia tu powinna jednak zrobić wszystko, jeżeli Legia chce grać naprawdę o poważne cele i, i w poważnych rozgrywkach, aby po prostu dobrych piłkarzy zatrzymywać tutaj jak najdłużej. Absolutnie Ruben Vinagre jest piłkarzem, który daje jakość, który jest najlepszy, jedynym piłkarzem z jedenastki Legii, który jest najlepszy na swojej pozycji i, i tyle, więc tak to, tak to widzę. Bardzo wam, nie, nie byłem dzisiaj na meczu, byłem dzisiaj w domu. Nie, nie mam małych oczek, spokojnie, to, to tak troszeczkę czasami jest złudzenie, że tu jest kamera, komputer mam po prostu pięterko niżej, więc jest, mam wrażenie, że, że takie złudzenie. Patrzę na, na ankietę, Maciek tutaj zwraca uwagę. No i głosy są podzielone, bo pytanie, czy Legia wróciła do walki o Mistrzostwo Polski, ponad trzysta czterdzieści głosów, trzysta czterdzieści jeden, pięćdziesiąt jeden procent jest na tak, czterdzieści dziewięć procent jest na nie, więc takie zdania dość podzielone. No tutaj Andrzej, ciekawa opinia a propos Rubena, że tak się dogadali z Rubenem, że zgodzi się podpisać i dać zarobić, ale nie będzie przetrzymywany w Warszawie. No, kiedy wypożyczasz zawodnika z opcją wykupu, no to chyba już musisz ustalić też warunki indywidualnego kontraktu. Więc tak to, tak to moim zdaniem wygląda, choć oczywiście ja tu nie jestem absolutnie specjalistą pod kątem prawnym w, w tym temacie, ale, ale być może tak, no też no, Ruben Vinagre dostał tutaj dużą, myślę, że został obdarzony dużym zaufaniem, że został, dostał tutaj naprawdę możliwość też pokazania się w Europie. No, no odbudował się, to, to trzeba powiedzieć sobie, sobie e, <laughs> wprost. <laughs> Sorry mamo, jakbyś miał do wyboru nowego napastnika i brak światełek, albo grać dalej Gualem plus pokaz światełek na każdym meczu, to co byś wolał? Wolałbym chyba jednak grać bez światełek i z nowym napastnikiem. <laughs> Tak mi się, tak mi się No, rozbawił mnie ten, ten komentarz. Dziękuję wam za super frekwencję. Ponad pięćset osób o tak późnej porze to naprawdę bardzo dobra frekwencja. Prawda Futbolu Ekstra rośnie w siłę. Prawda Futbolu Ekstra prosi o łapki w górę, o subskrypcję. To wszystko jest mile widziane. Kłaniam wam się bardzo nisko. Do zobaczenia w nowym tygodniu. Chyba jutro też o dwudziestej trzeciej odnośnie Jagiellonii Białystok i Motoru Lublin. Serdecznie was zapraszam i, no i życzę miłej, spokojnej nocy. Cześć.